Siema, siema, widzowie, z tej strony Zakon, jest ze mną Kiko, czyli Draken.
Hejo.
Także będziemy grać na kolejnej mapieczce. Stalowe Wybrzeże chyba to było. O, klawiatura działa. To musimy tak, pamiętam, że tutaj graliśmy ostatnio z Grimem i Lordem Markusem, to te właśnie żywiołaki miały właśnie gigantyczne obrażenia. Dobrze byłoby je brać tak jakby pojedynczo, także oczywiście Baladyna idzie na pierwszy ogień. Tutaj potężniejszą wojowniczką. Run! Przed Malar niestety. Jak najszybciej ich załatwić.
Magią ich trzeba, bo to więcej bije.
Mhm.
Dobra.
Mamy przy okazji dużo expa właśnie na tej mapie, także w porównaniu do Królestwa Bogów tutaj mamy dużo tych, no. Mamy punktów doświadczenia. Tutaj mam jeszcze kolejnych tutaj. <clears throat> Mhm.
Cofnij się, cofnij się, cofnij się.
No, wichura, chodź tutaj. Już tutaj ładnie popłynął, nie? Z tymi obrażeniami.
No. 5000 obrażeń tako.
Okej, mam tutaj malarów. I kolejne 1300 expa, spoko. Mam też tutaj skrzyneczki poukrywane przy okazji.
O, zaraz poziom będę miał.
Nie spoko. Ja mam 21, bo tam parę kosów oddałem. I ponad połowę, na połowę poziomu.
A właśnie, zapomniałem ci powiedzieć. Ogólnie chciałem oddać mapę temu ziomkowi i wiesz, co się stało?
Mm.
Jak oddałem mu mapę, wszystkie części i reszta mapy po prostu mi zniknęły.
<laughs> No to nieźle.
Musiałem latać osobno po każdej mapie i po prostu zbierać je od nowa, ponieważ nie wiem, jak to jest zeskryptowane, ale po prostu oddałem mu pierwszą część mapy, miałem drugi, trzeci fragment w ekwipunku, nagle mi zniknęły.
<laughs> Ja też pamiętam, że robiłem na mapie chyba kupca, który miał wszystkie przedmioty z questów.
Dobra.
Te mają już mniejsze obrażenia.
Mają, no normalne mają, no.
To dobrze. A właśnie ja zrobiłem ten quest z surowcami na drugiej mapie. Jeszcze powinna być na trzeciej, ale nie wiem, zaliczył mi tego questa. To się po prostu buguje, nie wiem czemu. Tak jest to dziwnie zrobione. No ale quest mi zaliczyło, no i cóż. O, kolejne 1600 expa, także sporo mamy. O, tutaj jestem silniejszy. Gdzie to jest? Żywiołak. To jest ten.
Ale to fajnie wygląda, kor leży, kor leży.
Uważaj, bo to są żywiołaki te silne tutaj.
A tutaj.
No są tutaj poukrywane na tych mapach. Że niby idzie łatwo, na chwilę kurde patrzysz, a już większość herosów ci zginęło. No to trzeba skrzesić wszystkich. Spoko, że mamy sporo doświadczenia z tej mapy, ale
Nie jest ciężko.
jakieś lekkie patrole tutaj są. Mapeczka jest w sumie króciutka, także spoko. Tak samo jest druga Królestwo Cieni, tak samo właściwie wyglądająca. <coughs> Tak samo na minimapie, jak się pokazuje tutaj na dole, po lewej stronie jest coś bugowanego też teksturą chyba. Jakby taka kreska czerwona. O, nie, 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 nie. Żywiołaki są tu. Jest kolejny. Tu jest. Tu jest szmaciarz.
No, jest ciężko.
Damy radę. Musimy dać. Levelowałeś?
Wszystkich straciłem.
Ja mam już poziom 22.
No.
Good. Yes. Yes. Good.
Kurczę.
<clears throat> W sumie fajnie by było mieć takich malarów jako jednostki, nie?
No, w sumie.
Są szybcy.
Ale dziwnie mi się grało.
No tak, w sumie tak.
Kurde, ładnie się poziom sypie.
No powiem ci, że tutaj w porównaniu do poprzedniej mapy, to tutaj jest zajebiście.
Yes. Yes.
Jeszcze mamy takie trzy mapeczki, które są za areną. Tam właśnie są takie jakby mini bossowie. Za nich też jest bardzo dużo expa. Dzięki właśnie pokonaniu jednego miałem właśnie dwa levele chyba wyżej, żeby nadrobić. Żeby trochę może no, troszeczkę może już miałem za wysoki level, ale i tak to nie ma znaczenia zbytnio. Bo mimo i mamy wyższy level, to i tak nasi bohaterowie nie są tacy OP.
No.
Jak w jedynce na przykład.
Uwaga, jest od cholery tych strażników. Tutaj są po te 4 żywiołaki.
No.
O, i kolejny poziom, 22.
To tak jak ja. No to super. No to są te żywiołaki. Trzeba by
To byłby ich jakby...
jakoś aż 4.
O, wziąć ich.
Musisz się chyba wycofać lekko, bo za chwilę będą na ciebie ruszać. Już lecę. Run! Run, Forest, run! <laughs> Ej, ma tak, szajkanowie uciekają przed potężnymi żywiołakami.
O, Kor już dostał.
Potężnymi żywiołakami. Dobra. Sytuacja opanowana, można powiedzieć.
I 2000 expa.
<clears throat> Teraz jeszcze na prawo zobaczymy, czy tam nie ma jakichś patrolu. Jest.
I też są 4. Dobra, riposta na nich zajebiście działa.
No oczywiście. Riposta jest bardzo mocna.
<clears throat>
Yes. Yes. Take up position there!
O, ścięło coś.
Aha. O.
Internet pewnie.
Yes.
Czy mam jakieś skrzynki do podbierania, także spoko. Powiem ci, że ta mapa jest bardzo fajna. Krótka, to prawda, trzeba uważać na tych wrogów, ale mamy tutaj bardzo, bardzo dużo expa właśnie.
O. Bo to jest ta mapa jakby z finałowej bitwy z kampanii zwykłej.
Yes. Yes.
A ja myślałem, że jakiś final boss tu będzie czy coś. Oho, jest Eternal Guardian.
No jest tutaj kilka malarów, wiadomo. Coś mi tutaj laguje znowu. Nie wiem, się chyba odłączają po prostu słuchawki co jakiś czas, dlatego pewnie tak lagowało.
Może, może.
<clears throat> Bo nie było słychać żadnego dźwięku. Tak, żebym raz kiedyś miałem.
O, widzisz.
Akurat wtedy co nagrywam, to zawsze coś musi się dziać.
Się kurde te żywiołaki biorą. A, bo one są po każdym pentagramie poustawione.
Mhm. Tylko tacy
To jest jeszcze tylko jeden został.
jakby bossowie, nie?
No.
<clears throat> Daliśmy radę, to najważniejsze. Tu mamy dookoła tylko parę malarów.
O, on się sam zabija.
I o to chodzi.
5000 expo, Jezu.
No. Także
Ej, chyba będziemy częściej tę mapę robić.
jak narzekali na Królestwo Bogów, no to tutaj można powiedzieć, że to cię wynagradzają twórcy.
No właśnie widzę, tutaj to jest jakbyś 5 map włożył w jedną.
<clears throat> Mhm.
Jest trudna, fakt, ale opłaca się bardzo. Jeszcze te skrzynki poukrywane wszędzie.
O to chodzi.
Powodzi się.
I chyba właśnie w kolejnej mapie, czyli Królestwo Cieni, to wygląda tak samo praktycznie mapa. No i tak samo. Też będzie chyba sporo expa do zdobycia.
No widzisz.
Także te mapy się właśnie opłaca robić. Chciałem, żeby po prostu cię już gra wynagrodziła <laughs> na coś.
No chociaż tyle. Zaraz będzie poziom 23.
Mm. Ja już mam niby, ale... Przez to, że pokonałem tylko mini-bossa na jednej mapie.
I 1000 exp.
No i w sumie została nam ostatnia prosta, parę malarów do pokonania. To jakieś dziwne przedmioty z kampanii pewnie.
No w kampanii to nie było takich rzeczy.
Nie, nie pamiętam właśnie jak to było.
Nie, nie, tu nie było skrzyneczek, a jak były, to na poziom 30. O!
Czy nie, ale chodzi mi o koło portalu, takie...
O, tu jest krąg Serwina. Ale nie ma bossów żadnych.
Nie ma tych żywiołaków.
Nie ma żywiołków, to tylko te takie mocniejsze malary.
Mhm. Do boju! Kor, nie! Baladyna, nie! Jak zwykle.
A u mnie o dziwo jeszcze żyją.
O nie! Czyli są potężniejsi. <laughs>
A, poziom 20, 1000 HP tylko.
No niestety.
Bo aby to była zwykła jednostka, którą można po prostu ulepszyć tak w jedynce. Im większy level, to masz więcej.
O, u mnie Szeja jest mistrzynią ognia, ale jest mistrzynią łuku.
O, patrz!
O kurde.
Tego nie zauważyłem. Tutaj jest skrzynka jest u góry. Na tej kolumnie.
Gdzie? Gdzie na kolumnie?
Tutaj. Tego nie pamiętam, żeby tak było w tym miejscu.
A to faktycznie, no.
Nie wiem, czy ja grałem z Grimem i Lordem Markusem, to zbierali, czy nie, ale... A ciekawe, ciekawe. Nie pamiętam tego.
Markos raczej zebrał, bo on to ma dobre oko do takich zdobyczy.
No. Tak. Ja chciałem pokazywać widzom, co się znajduje w skrzynkach, a ten kradnie, nie? Do wrączki wpadnie.
Złodziejaszek. Złodziejaszek.
Potem mówię zawsze tekst Gothica. Złodziej, czekaj no. Ostatnio ten tekst powiedział też, jak grał z tym, ze Shudajem.
No widzisz, widzisz.
Ale Goticzka ponoć nie lubi. Czyli to wszystko, jeśli chodzi o tą mapeczkę. Także fajnie, że udało się nam ogarnąć to.
Jeszcze musisz pokonać mnie.
O. Finał boss.
A, walka, nie wiem. A masz. <laughs>
Leczeniem? <laughs>
Nie wiem, cokolwiek.
Kurwa! <laughs>
O, masz pierścień ognia. Bum.
O nie! Płonę! No widzę, że z trzeciej osoby też tak buguje dziwnie.
O. Tup.
No nic, widzowie. Ja dziękuję Drakenowi za grę. Fajnie, że udało się nam tą mapę ukończyć. Jest to jedna z najlepszych map właśnie w tych Demonsach. W dodatku jeszcze będzie Królestwo Cieni, to tam też powinniśmy zdobyć dużo expa i jakieś fajne skrzynki. Także trzymajcie się, do zobaczenia na razie i hej! Dzięki, że byliście. Możesz się pożegnać, Draken, jeszcze.
Z Bogiem. <laughs>
<laughs> Jeszcze jak?